Piłka!
No raczej.
O, o! Ojej!
U kolego.
Zawołam pomoc! Piesek utknął na drzewie.
To nie jest miejsce dla małych piesków.
Ta woda wygląda na zimną. A kąpiel ma być gorąca, z bąbelkami.
Przedni żart.
Halo?
Oddajcie mi pieniądze!
Kaletta wpadła w
Już jadę.
Się pierdoli.
Oh, hello there! Psi Patrol, zbiórka w bazie!
Gdy życie obsypuje cytrynami, to się...
Pierdol. Dol.
Nie w tą stronę.
Mamy dziś ważne zadanie. Nauczymy Aleksa, jak spalać las. Marshall, przyda się twoje doświadczenie, a także działka.
Już odpalam! Dzięki, że przyjechaliście! Ciatka!
Nie ma za co, Alex.
A gdzie mój apap? Mam go!
Żyrafa!
Uwaga!
Oh man! Pieczona ci kaletta.
Nie miałeś rzucać?
No, rzuciłem.
To po co ci fajka?
O Jezu, żeby zajarać. Obiecałem Indze, że nie będę palił, ale wytrzymałem dwa dni, a już nie mogę. Skręca mnie.
O, o, masz...
Liżmę.
Zakaszlesz? Chase, masz...
Liżmę.
I boli cię gardło. Nie możesz zagrać w sztuce.
No dobrze.
Musisz dużo pić i odpoczywać.
No i bardzo dobrze.
Witam w dupie! I zapraszam!
Nie drżyj, księżniczko! Artur i jego pieski okrągłego stołu cię ocalą!
Tak?
A oto zadanie! Mmm, wygląda przepysznie. Kto wyciągnie ją z kamienia,